Zaczęliśmy planować tą imprezę we wrześniu, ale tak naprawdę przez miesiąc zastanawialiśmy się, czy ona będzie mogła mieć miejsce, czy nie. Ale ilość osób chętnych na zorganizowanie była, tego była tak duża. Na pierwsze spotkanie organizacyjne przyszło dwadzieścia osób. Stwierdziliśmy, że musi się udać.
Dzieciaki, w uzgodnieniu oczywiście z rodzicami. Licytujcie go, licytujcie go, rodzice, łapcie się za portfele, zobaczcie, ile możecie na to przeznaczyć, także bądźcie hojni, żeby to rodzice podnosili ręce, jeżeli będzie taka decyzja. Czy ktoś chce dać dziesięć funtów? dziesięć funtów i mama podniosła rękę razy dwa. Nie, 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 nie. Powolutku dajmy szansę. Mamy dziesięć funtów, czy widzę piętnaście? O, jaki uśmiech, jaki wspaniały uśmiech. Widzę, że bardzo podejrzany.
Lampa grzeje.
Opowieści o
Oj, będzie fikołek!
To jest.
Proszę tutaj wepchnąć.
Uwaga, to będzie ca cały repertuar.
Cały repertuar.
Uwaga.
Proszę pana, proszę
Fikołek, najpierw fikołek czy piosenka?
Dzięki. Będzie piosenka.
Piosenka najpierw. Uwaga, trzy, cztery.
Te puszki, które tu widzicie, pomagają. Naszym biednym dzieciom uśmiech dają. Puszki pomagają dziś. Za co dziękujemy ci.
Dziękujemy bardzo. Gala robi fikołka, nie no, ja nie odpuszczę.
Gala robi fikołka, za dwie robi fikołka.
Uwaga, Uwaga, trzy, dwa, jeden, nie!
Yeah!